Te, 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 te dwa i pół miliona to jest wierzchołek góry lodowej, bo wiemy, że tam jest dziewięćdziesiąt dwa miliardy, miliony udowodnione przez, w związku z zawiadomieniem Inspektoratu Finansowego. Natomiast cała szkoda w Polnordzie, no to idzie w miliardy złotych. I, i to pokazuje skalę tego złodziejstwa, którego mózgiem tej operacji, no, zdaje się, że nie był nikt inny, czy nie dało się, żeby był ktokolwiek inny niż główny prawnik tego całego łańcuszka. Wszystkie te spółki, spółeczki łączy postać Romana Giertycha, który dla Krause te pieniądze najpewniej wyprowadzał, patrząc na obsługę prawną. No, Zbigniew Ziobro wprost to nazywa złodziej, złodziejstwo Giertycha, złodziej kryminalista Giertych i przestępca Giertych. Natomiast co do wątku, o którym pani redaktor zapytała, no przecież jeżeli mamy prawo związane z prokuraturą, że to śledztwa prowadzi nie agent czy funkcjonariusz C B A, śledztwo prowadzi prokurator. I on zleca wykonanie pewnych czynności służbom, które za to odpowiadają. Jeżeli w ustawie o prokuraturze jest, że ma dostać pełen dostęp informacji, żeby podjąć decyzje procesowe, no to, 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 to nie wiem, kto to odkrywa świat. Pamiętam, kiedyś była taka seria.
To chyba Wojciech Czuchnowski to
No, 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 no właśnie, ale, ale była taka seria, seria taka była, Wally odkrywa świat, prawda,
znowu.
Tak.
coś takiego. No to, no to, no to, no to ktoś odkrywa właśnie świat i dowiaduje się, że śledztwa, tak, że śledztwa, śledztwa prowadzi prokurator.
To Wojciech Czuchnowski. <laughs>
No gratulacje, panie Czuchnowski, no, odkrył pan Amerykę.
Ale to jeszcze jedno w, w tym tekście, bo to jest bardzo ciekawe, kto rozmawiał z Romanem Giertychem, bo na razie w śledztwie zespołu numer trzy za pokrzywdzonych w związku z ujawnieniem tej tajemnicy obrończeń uznano Leszka Czarneckiego, Stanisława Gawłowskiego, uwaga, i Katarzynę Tusk. Stanisław Gawłowski to jest bardzo ciekawe nazwisko też.
I znowu, generalnie moja odpowiedź jest taka, że lepiej, lepiej nie obracać się w szemranym towarzystwie i na przykład nie wydzwaniać do tego szemranego towarzystwa, no ale najwidoczniej, jeżeli ktoś jest tak blisko Platformy jak te trzy postaci, no to ciężko, ciężko w tym szemranym towarzystwie się nie obracać, no bo to jest chyba kwintesencja i same, same jądro ciemności, prawda, same fundament działania tej Platformy.
Panie